Czy znają Państwo takie miasta jak Twardogóra? Otóż śmiem twierdzić, że pewnie większość z Państwa o tym mieście nigdy nie słyszała. Nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ w Polsce mamy ponad tysiąc miast i bardzo wiele z nich to są miasta stosunkowo niewielkie i stosunkowo mało znane. Więc w dzisiejszym odcinku chciałem Państwa zaprosić na niewinny, ale mam nadzieję, że interesujący i inspirujący spacer po Twardogórze, po mieście może i słabo i mało znanym, ale mieście z całą pewnością wartym odwiedzin. Więc zapraszam na spacer po dolnośląskiej, pięknej i mało znanej Twardogórze. Ten materiał nagrywam w połowie sierpnia, a więc mamy szczyt sezonu wakacyjnego. Samochody suną po polskich ekspresówkach i autostradach, przemieszczając polskie rodziny z południa na północ, ze wschodu na zachód i z centrum dookoła. I co? I nico, ponieważ spośród tych wszystkich samochodów nikt nie zdecydował się przyjechać do Twardogóry, mimo iż w Twardogórze można spotkać takie piękne zabytki jak ten szachulcowy kościół. I nie tylko. Więc pora na inwestygację Twardogóry. Ta piękna świątynia to Kościół Świętej Trójcy i Matki Boskiej. Jest to jedna z najciekawszych pamiątek po dawnych czasach, która została w Twardogórze. Kościół powstał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, aczkolwiek na miejscu wcześniejszej świątyni. I był to ewangelicki kościół, wykonany techniką szachulcową. Co ciekawe, nazywał się kościołem małym, dolnym, tudzież polskim. W jego wnętrzu, które nie pełni dziś żadnych funkcji sakralnych, można podziwiać między innymi ołtarz, ambonę. Świątynia nazywała się Polską, ponieważ była ostoją polskości na tych ziemiach i aż do końca dziewiętnastego wieku odprawiano tu nabożeństwa właśnie po polsku. Nieużytkowana od ponad pięćdziesięciu lat.
Skąd Herkules w Twardogórze? Dobre pytanie. Prawdopodobnie ten posąg zdobił oranżerię pałacu w nieodległym Goszczu. Po latach ta rzeźba stanęła przy bramie wjazdowej do pałacu w Twardogórze, a z czasem została przeniesiona właśnie na ten skwer i stoi tu po dziś dzień. Datowana na rok tysiąc siedemset trzydziesty. Przedstawia bohatera i półboga greckiej mitologii, prawdopodobnie podczas walki z Hydrą. Hydrą, której oczywiście nie ma.
Hail Hydra.
Pod kościołem głaz upamiętniający powrót Twardogóry do macierzy oraz tych wszystkich, którzy trwali w mowie ojczystej. I to akurat jest wbrew pozorom głaz, który ma trochę wspólnego z rzeczywistością, ponieważ może i znajdujemy się na Dolnym Śląsku, ale na jego północnych rubieżach graniczących z Wielkopolską. I tu faktycznie do końca dziewiętnastego wieku, w tym oto kościele, nazywanym zresztą między innymi kościołem czy kościółkiem polskim, odbywały się msze w języku polskim aż do końca dziewiętnastego wieku, póki resztki Polaków nie zostały zgermanizowane. Tak więc jesteśmy z jednej strony na ziemiach odzyskanych, z drugiej na tych ziemiach odzyskanych, które faktycznie można powiedzieć, że w pewnym stopniu powróciły do macierzy. No, trochę mnie zmartwiła ta kłódka oraz jakże subtelna informacja o tym, że nieupoważniony wstęp wzbroniony oraz no, zakaz wchodzenia wilków, z tego co rozumiem ten mm, piktogram. Natomiast trochę mnie zmartwiło to, że ta brama jest zamknięta, ponieważ wszystko wygląda na niedostępne dla takich szaraczków jak ja. A przed nami no, najważniejszy zabytek w sumie Twardogóry, czyli barokowy pałac, wokół którego znajduje się park. Również piękny, aczkolwiek zniszczony przez huragan. Tak? Huragan w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym nawiedził Twardogórę i nie tylko, niszcząc drzewostan również w tymże miejscu. Ten pałac, którego prawdopodobnie nie widać okiem kamery, to była siedziba właścicieli dóbr twardogórskich i goszczańskich, który powstał zresztą na fundamentach budowli obronnej z piętnastego wieku, która z kolei powstała w czasach husyckich, a przebudowa zamku na pałac dokonała się rękami, czy też głową Eleonory Karoliny Württemberg-Mompelgard, która była żoną księcia Oleśnickiego. No i jeżeli ta brama coś Państwu przypomina, to powinna przypominać bramę kompleksu pałacowego w nieodległym Bierutowie, bo nawet architekt tej bramy i tamtej bramy to podobno ta sama osoba. No ale park niestety wygląda na niedostępny, a sam pałac również wygląda na niedostępny. Lakoniczna tabliczka informuje o tym, że będzie on poddawany pracom remontowym, więc być może oznacza to, że do Twardogóry będę musiał jeszcze po prostu kiedyś wrócić i zobaczyć ten kompleks w całej swej okazałości. Obecnie wydaje się, że jest to niemożliwe, aczkolwiek nie spocznę i sprawdzę od innej strony, czy ta niemożliwość od innej strony może jest trochę zmiękczona możliwością wejścia.
Two weeks later.
Jest otwarta brama, a przed otwartą bramą znajduje się informacja: nieupoważnionym wstęp wzbroniony. No ale ja jestem upoważniony, ponieważ prowadząc bloga czuję się upoważniony i w obowiązku pokazać Państwu z bliska ten lekko zrujnowany pałac, więc cóż, idźmy i oglądajmy. Jestem dosłownie dzień po powrocie z odległych wakacji i odczuwam teraz jetlaga i w związku z tym jetlagiem po pierwsze gadam głupoty, a po drugie to na przykład gadam do kamery, która jest wyłączona. Więc teraz włączyłem kamerę, udało mi się znaleźć otwarte na oścież wejście do tego kompleksu pałacowego, więc nie wchodząc za daleko i nie naruszając miru, przyjrzyjmy się, jak ten pałac wygląda z bliższej perspektywy. No wygląda tak, że faktycznie remont mu się niewątpliwie przyda i będzie to remont, który na wiele, wiele lat pewnie zamknie ten pałac przed oczami wścibskich i ciekawskich gości, takich jak ja. No ale jak już zostanie ten remont wykonany, to pozostaje mieć nadzieję, że sprawi to wszystko, że do tego pięknego, malutkiego miasteczka zaczną spływać dzikie tłumy turystów, którzy będą rezygnowali z polskiego morza, będą rezygnowali z odwiedzin nieodległego Wrocławia, będą rezygnowali z Mazur, będą rezygnowali z All Inclusive w Turcji, po to, by zobaczyć Twardogórę i jej rozliczne, a może właśnie nierozliczne zabytki. A gdyby ktoś szukał, to to wejście znajduje się na zapleczu tutejszej Biedronki, która w niedzielę jest pusta, ale jak znam życie, to w ciągu tygodnia buzuje energią, życiem lokalnych mieszkańców oraz ich sakiewek, które są w tym miejscu opróżniane. Coś czuję, że to będzie odcinek, który może wywołać pewne ożywione Oczywiście jak na standardy tego niszowego kanału. Dyskusje w komentarzach na temat tego, czy Twardogóra jest okropna, czy jest miastem z potencjałem. Ja uważam, że jest miastem z potencjałem i wolę nie mówić, że jest okropne, aczkolwiek faktycznie tu i tam przydałby jej się lekki remont i lekkie odświeżenie, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. A Twardogóra tak się składa, że ma całkiem sporo do zaoferowania i dla przygodnego turysty takiego jak ja, który zaraz to miejsce opuści, jest naprawdę całkiem interesujące i na pewno warta zboczenia, zboczenia z trasy wiodącej do Wrocławia albo do Łodzi, w zależności kto, gdzie i jak jedzie. Twardogóra to takie miejsce, w którym atrakcją jest rondo. Nie chodzi o samo rondo jako takie, ale o miejsce, w którym to rondo się znajduje, ponieważ z tego ronda bardzo dobrze widać założenie barokowe, z którego Twardogóra jest znana, znaczy znana, w cudzysłowie, znana wśród wszystkich pięciu miłośników założeń barokowych i urbanistyki barokowej w Polsce, w tym mojej skromnej osoby. No ale nie o tym, nie o tym. Chciałem powiedzieć o tym, że z tego ronda widać tą osiowość miasta, która została osiągnięta w wyniku przebudowy tego miasta w wieku siedemnastym. Osiowy układ urbanistyczny polega na tym, że owa rezydencja widzi się na wprost z kościołem, który znajduje się na końcu tejże osi, a dookoła mieliśmy tak zwane otwarte przestrzenie, które otwierały miasto już na tereny zielone. I tak też jest współcześnie, więc mamy tutaj tą barokową osiowość. Jest to całkiem ciekawa ciekawostka, jak to mawiają moje dzieci, dzieląc ciekawostki na ciekawe i nieciekawe. No to ta ciekawostka jest, śmiem twierdzić, ciekawa, ponieważ jest to pierwsze miasto w tymże regionie Europy, które tego typu rozwiązanie urbanistyczne wprowadziło, zrealizowało. Jest ono widoczne po dziś dzień, wystarczy się tylko przyjrzeć temu osiowemu układowi, czyli kościół, brama, a za bramą rezydencja. Hołk.
Ratusz i znajdujący się dookoła rynek jest też ciekawostką mającą wiele wspólnego z twardogórskim barokiem, ponieważ mamy tu do czynienia z układem urbanistycznym, w którym mamy dwa rynki, rynek górny i dolny. Jeden rynek jest przy ratuszu, a drugi rynek jest przy kościele, który się znajduje dosłownie kawałek dalej. I z tego powodu podobno również Twardogóra jest znana. Przypominam, że znana jest wśród wszystkich pięciu w Polsce miłośników barokowego układu osiowego miast, w tym mnie, czyli pozostało jeszcze cztery osoby, z czego pewnie wszystkie oglądają ten kanał. No a tak czy owak, rynek w Twardogórze jest akurat teraz bardzo, bardzo ożywiony, ale to wynika z tego, że mamy niedzielę i e, mamy zmianę wiernych w kościele, w związku z tym samochody jeżdżą w tą i we w te, ale gdyby nie to, to byłoby tutaj totalnie, totalnie pusto. No a sam ratusz wygląda całkiem miło. Jest ukryty za drzewami, a wśród tych drzew kryją się panowie, którzy mimo godziny dziesiątej z groszkiem już opróżnili swoje magiczne buteleczki. Magiczne buteleczki, które zresztą kupują zapewne w sklepie znajdującym się przed nami. Nie będę mówił, jaka nazwa tego sklepu, ale jest to sklep znany w całej Polsce właśnie z tego typu wiktuałów. Widzowie mojego kanału doskonale wiedzą, że jestem dla odwiedzanych miast niezwykle łagodny i zawsze staram się znaleźć bardziej pozytywy niż negatywy. No, w przypadku Twardogóry również muszę skupić się na szukaniu pozytywów i raczej pomijaniu negatywów. Nie jest to, szczerze powiedziawszy, miasto, które jest jakoś szczególnie wybitnie urodziwe, ale cały czas jest interesujące i cały czas jest warte odwiedzenia, zaliczenia. Myślę, że przede wszystkim ze względu na ten barokowy układ osiowy, który warto zobaczyć na własne oczy i przekonać się, o co z nim chodzi. I warto jest niewątpliwie odwiedzin, dlatego, ponieważ znajdujemy się w Dolinie Baryczy, gdzie czeka dużo więcej jednoznacznie pozytywnych atrakcji turystycznych, w których objęcia zamierzam się oddać, zostawiając Państwa samych sobie. Dziękuję bardzo.
Tą osiową kompozycję barokową zamykają nam de facto dwa kościoły. Pierwszym kościołem jest kościół neogotycki, znajdujący się o tutaj. Jak to neogotyk? Neogotyk jest fajny albo niefajny. Ten ukryty za drzewami jest neogotykiem nieśmiałym, ponieważ trudno go generalnie z tego listowia wydobyć. No ale jest to neogotyk zwyczajny. A tu mamy coś starszego, ze starszą metryką. Tą starszą metrykę sugerują ostrołukowe wejście i ostrołukowe. Więc jest to kościół zapewne o metryce gotyckiej. Nieco oddalony, ukryty i chyba trochę bardziej, i chyba trochę bardziej interesujący niż ten jego młodszy, większy kuzyn. Czy ja wspominałem o tym, że w Twardogórze nie ma turystów? Teraz wszystko stało się jasne. W Twardogórze nie było turystów, ponieważ wszyscy turyści z okolicy przyjechali do pałacu w Goszczu, znajdującym się bardzo blisko Twardogóry. I to tutaj ukryli się wszyscy turyści. No a tak naprawdę to, to tu też nie ma turystów. No akurat w tym momencie, jak to powiedziałem, za węgła wyłoniła się rowerzystka z dzieckiem, ale poza tą dwójką to tu w tej okolicy naprawdę nikogo nie ma. Co tylko potwierdza moją osobliwą, ale chyba jednak prawdziwą hipotezę mówiącą o tym, że, że Twardogóra to jest miasto, którego nikt nie zna i nikt nie odwiedza. Szkoda. No ale będąc w okolicy, należałoby odwiedzić również okoliczne atrakcje. I jedną z tych okolicznych atrakcji jest pałac, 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 pałac w Goszczu, nazywany często dolnośląskim Wilanowem, tak jak wiele polskich miast jest nazywanych polskimi Carcassonne. Jest to oczywiście sformułowanie dalekie od, od prawdziwości, ale, ale całkiem dobrze opisujące to, jak ten budynek, ten zabytek wygląda. Mm. Aha, skręca kolejny samochód, więc zaraz nie będę jedynym turystą w Goszczu. Niestety Pałac w Goszczu powiela schemat znany mi już z Twardogóry, to znaczy mamy bramę wejściową, która wcale nie jest bramą wejściową, bo bramy wejściowe służą do wejścia, a ta najwyraźniej do wejścia nie służy. Poszukiwania wejścia nie były zbyt skomplikowane, bo wejście znajduje się najpewniej tutaj oraz w wielu innych lokacjach rozłożonych dookoła tego całkiem sporego kompleksu. Jak widać, pałac jest Częściowo taką zachowaną ruiną, częściowo jest również remontowany czy też odświeżany. Więc może nie będę gadał, tylko się po prostu skupmy na kontemplacji tego miejsca, dopóki jesteśmy tu prawie jedynymi turystami. Tu mamy dowód na to, że ten pałac jest pałacem i zabytkiem żyjącym. Suszące się pranie, niczym w Neapolu, na świeżym powietrzu. A tam nawet mamy chyba jakąś kawiarnię. Więc kompleks żyje. I bardzo dobrze, że żyje. Aczkolwiek to jego zrujnowane skrzydło, chociaż to jest chyba jakiś, bym powiedział, jego część główna, wygląda imponująco. No te, te wejście jest przepiękne po prostu. Rzeczywiście i w środku, i na zewnątrz czuć skalę, rozmach i wielkość tego założenia. I teraz powiem coś kontrowersyjnego, ale jest to opinia, a nie fakt. Otóż zdecydowanie ciekawiej, bardziej intrygująco i tajemniczo wygląda ta zrujnowana część niż ta część tego skrzydła, która jest zrewitalizowana. No to przed nami wygląda rzeczywiście jak Wilanów albo jak Poczdam, ale to, ta część, ta część wygląda jak tajemniczy Dolny Śląsk i pozwolę sobie na kontrowersyjną opinię, że o ile to jest piękne, cudowne, zadbane i cieszy oko, o tyle to intryguje jeszcze bardziej. Przynajmniej według mnie.